Dawidzie, początki marki. Dlaczego postanowiliście pójść w urządzenia?
O, dlaczego? Dlatego, że generalnie rzecz biorąc już od ponad czternastu lat, prawie czternastu lat, to może tak nie ponad, produkujemy kosmetyki i gdzieś tam w którymś momencie musieliśmy też patrzeć na rozwój rynku, tego, co się w ogóle dzieje, że jednak ta kosmetyka e, stale trzyma się pewnych takich utorowanych szlaków, ale potrzeba e, uzupełnienia tego wszystkiego w postaci właśnie e, technologii high-tech, która całościowo, szczególnie w branży tej profesjonalnej kosmetyki, daje dość duże rezultaty, no bo mimo wszystko połączenie jednego z drugim to później jest taki duet idealny i gdzieś tam na początku zaczynaliśmy od takiego prostego urządzenia, to będzie już osiem lat temu, infuzji tlenowej, no i tak stopniowo, stopniowo, aż jak widzimy teraz już ten park maszynowy jest dość duży. No i mogę powiedzieć, że w tym roku celowo też, może nie tak celowo, ale z takim zamiarem postanowiliśmy otwierać kolejną halę, która będzie tak całkowicie również już pod zgodne standardy z I S O przygotowywała całość składania wszystkich naszych urządzeń.